Jesteśmy w cyklu Miasto na górze. 2 tygodnie temu Zbyszek Tarkowski mówił o znaczącej różnicy pomiędzy poszedłem za Jezusem, a idę za Jezusem. Tydzień temu kazanie wygłoszone przez Szymona Pietrzaka nosiło tytuł Wolni, by chcieć. Dzisiaj chcę powiedzieć o tym, że sposób, w jaki reagujemy na trudne okoliczności, odzwierciedla naszą wiarę, odsłania nas, pokazuje prawdę o nas, a nasza reakcja na trudne okoliczności ma kolosalne znaczenie nie tylko dla nas samych, ale też dla ludzi, którzy na nas patrzą, bo jesteśmy jak miasto na górze. Dlatego, moi kochani, czytam z listu do Filipian, jako zawsze posłuszni, nie tylko gdy jestem z wami, lecz tym bardziej, gdy mnie nie ma, czyńcie użytek ze swego zbawienia w poczuciu czci i odpowiedzialności wobec Pana. Bóg to bowiem jest sprawcą waszych pragnień i działań płynących z dobrej woli. Czyńcie wszystko bez narzekania i powątpiewania, tak byście jako dzieci Boga byli bez zarzutu, nienaganni i szczerzy pośród tego zepsutego, wynaturzonego pokolenia. Na jego tle świecicie jak gwiazdy na niebie. Trzymajcie się przy tym słowa życia, abym mógł się czymś szczycić w dniu przyjścia Chrystusa, żebym miał dowód, że nie na próżno biegałem i nie na darmo się trudziłem. A jeśli mam nawet być złożony w ofierze i przez to wzmocnić waszą wiarę, cieszę się i podzielam radość was wszystkich. Podobnie i wy się cieszcie i dzielcie radość ze mną. Zawsze posłuszni. Czyńcie użytek ze swego zbawienia. Wszystko bez narzekania i powątpiewania, bez zarzutu i nienaganni, szczerzy pośród tego wynaturzonego pokolenia. Świecicie jak gwiazdy na niebie. Na podstawie tekstu mógłbym wygłosić bardzo duchowe, prorocze, motywujące kazanie, które byłoby jak miecz obosieczny i mógłbym tak siec i batorzyć wszystkich, tak żeby poszło wszystkim w pięty. Na przykład słyszeliśmy, czyńcie użytek ze swego zbawienia. Skoro tak, mógłbym tak powiedzieć, co robicie ze swoim zbawieniem? Bierzcie się wreszcie do roboty, wy leniwce. I to w poczuciu czci i odpowiedzialności wobec Pana. Bóg wszystko widzi. Wyciągnie konsekwencje, was osądzi.
Dlatego bez narzekania i brać się za siebie, brać się w garść. Powinniście być bez zarzutu i nienaganni, a wy jacy jesteście? Tacy sami albo i gorsi od tego zepsutego, wynaturzonego społeczeństwa. Powinniście świecić jak gwiazdy na niebie, a wy nie świecicie, tylko kopcicie jak te świece z nieobciętym knotem. Kiedy tak mówię, to czuję, jak wzbiera we mnie taki święty gniew. I wierzcie mi, słyszałem nie jedno takie kazanie, takie mocne, wydawałoby się takie duchowe, takie bezkompromisowe, stawiające do pionu. I co z tego? I co z tego zostanie, kiedy kończy się kazanie, a zaczyna się prawdziwe życie? Kiedy pojawiają się prawdziwe trudności, kiedy zaczyna doskwierać proza życia. Wymagania znamy, ale czasem nie jesteśmy w stanie im sprostać. Poprzeczkę można zawiesić wysoko, bardzo wysoko, za wysoko. Także nie jesteśmy w stanie jej dosięgnąć, a tym bardziej przeskoczyć. Aż w końcu po wielu nieudanych próbach zniechęcamy się, gorzkniejemy, poddajemy się i w końcu już nic nie robimy. No ale powie ktoś, jest przecież napisane, bądźcie doskonali jak Ojciec wasz w niebie. To prawda, powinniśmy mieć ambicje, żeby wzrastać, żeby dojrzewać, żeby rosnąć. Nigdy jednak nie będziemy doskonali jak Bóg. Pokusa stuprocentowości, pokusa tego rodzaju to zabójczy perfekcjonizm, który prowadzi do destrukcji. Dlaczego rozwodzą się wierzący ludzie? Dlaczego wpadają w depresję? Dlaczego wierzący ludzie wpadają w nałogi? Dlaczego odchodzą od wiary, od Kościoła? Odpowiedź jest nie jedna, ale jedna z odpowiedzi jest taka, ponieważ ludzie nie radzą sobie z trudnościami, z trudnymi okolicznościami. I powiedzmy sobie szczerze, że my też często nie radzimy sobie z trudnościami tak, jakbyśmy chcieli przynajmniej sobie radzić. To prawda, że wszystko służy ku dobremu, cokolwiek by nas nie spotkało, jak stoi zresztą w liście do Rzymian. To prawda, że dotychczas nie spotkała was próba przekraczająca ludzkie siły, jak napisał Paweł apostoł do Koryntian. To wszystko prawda. Jednak dopiero wtedy, kiedy staniemy oko w oko z realnymi przeciwnościami i życiowymi problemami, wtedy dopiero dowiadujemy się, jak zareagujemy. Do tego momentu mamy tylko wyobrażenie, Mamy takie życzeniowe myślenie. Kto jak kto, ale ja zawsze dam sobie radę. Ja nigdy się nie poddam. Ja nie zrezygnuję. Ja nie zawiodę. Mnie to nie dotyczy. Kto jak nie ja. Życzeniowe myślenie. Bo tak naprawdę nie wiemy, jak zareagujemy, kiedy trudna sytuacja nas zaskoczy. Natomiast uwaga, sposób, w jaki reagujemy na trudne okoliczności, odzwierciedla, odsłania naszą wiarę. Ten sposób może być dla nas samych ratunkiem, a dla innych świadectwem naszego zaufania Jezusowi, wierności Jezusowi i zachętą do wytrwałości, zbudowaniem lub nie. Taki na przykład Dawid, król Dawid. Druga księga Samuela zawiera bardzo pouczającą historię z jego życia. Dawid był namaszczonym królem Izraela. Ten chłop miał fantazję, miał polot, to był poeta, pieśniarz, nieustraszony, waleczny mężczyzna. Kobiety go kochały, mężczyźni go kochali, nie tylko Jonatan, ale 37 innych poszłoby za nim w ogień. Kiedyś Dawid miał taką fantazję, chciał napić się wody ze studni w Betlejem. Ale akurat Betlejem było otoczone, było zajęte przez wojska filistyńskie. Ale jednak oni postanowili dać to Dawidowi. Przedarli się nocą przez strażę, zaczerpnęli wody i przynieśli do kryjówki Dawida. To o czym świadczy? Dawid był kochany, prawie ideał. Miał jeden poważny problem, pewną słabość. Bynajmniej nie chodzi o kobiety. To też. Ale Dawid był słabym ojcem. Nie radził sobie z wychowaniem dzieci. I już widzę w oczach niektórych z was taką rodzącą się sympatię do Dawida. Ja też go lubię i mam zrozumienie dla niego. Dzieci potrafią nas przetestować najdokładniej. Ale Dawid naprawdę był słabym ojcem. Jeden z jego synów zgwałcił jego córkę. On o tym się dowiedział, ale nie zareagował. Inny jego syn, Absalom, wściekł się i wściekły na Dawida zbuntował się i wywołał rewoltę. Doszło do tego, że Dawid z garstką wiernych przyjaciół boso uciekał ze stolicy. Wydawało się, że królestwo upadło. I tak by się stało, gdyby nie kilku, kilkudziesięciu może jego najwierniejszych przyjaciół. Zatrzymali się, Otrząsnęli się z pierwszego szoku, ogarnęli sytuację, doszło do bitwy. W bratobójczej walce zginęło mnóstwo ludzi. Zginął też Absalom, syn Dawida, buntownik. Dramat gonił dramat. Dawid nie brał udziału w bitwie, ale czekał w mieście na dobre wieści. I w końcu dwaj posłańcy przyszli właśnie z dobrymi wieściami. Jeden z nich powiadomił o zwycięstwie i śmierci buntownika Absaloma, czyli pełne zwycięstwo. I wtedy stało się coś dziwnego. Cała ta sytuacja z Absalomem zaskoczyła Dawida. Okoliczności go najwyraźniej przerosły. Emocje związane ze śmiercią syna zaskoczyły go kompletnie. Zaczął zachowywać się nieracjonalnie. Ten, który jako nastolatek zwyciężył Goliata, ten, który przyniósł Dawidowi 200 napletków Filistynów, chociaż wystarczyło tylko 100, żeby zdobyć rękę córki Saula. No nie tylko rękę, dostał całą królewnę. Setki, a może tysiące Filistynów zakatrupił na śmierć w wielu bitwach. Czego on w życiu nie przeszedł. Kiedyś nawet udawał szalonego, żeby ratować życie. Psalm 34 nosi taki podtytuł. Dawidowy, gdy ten zachowywał się jak niepoczytalny, także został wygnany i odszedł. A pierwsze zdanie z tego psalmu brzmi: będę błogosławił Pana w każdych okolicznościach. W każdych okolicznościach. To była deklaracja Dawida. Teraz jednak ten nieustraszony, zaprawiony w bojach mężczyzna zaczął zachowywać się wręcz absurdalnie. Zamiast nagrodzić posłańców, zamiast pogratulować żołnierzom zwycięstwa, zamiast uhonorować dowódców, zamiast ogłosić święto w mieście, zamknął się w swoim pokoju, zamknął się w sobie i zaczął płakać. I to jak? Zwycięska armia, jego żołnierze chyłkiem jak złodzieje przekradali się do miasta. Słychać było tylko jęk i głośne zawodzenie Dawida. Synu mój Absalomie, Absalomie mój synu, o synu mój, o synu. To jest wręcz cytat z tego, co zapisał autor tej księgi. W końcu Joab, dowódca wojsk i jego osobisty przyjaciel, nie wytrzymał nerwowo, wszedł do niego I powiedział tak, a właściwie warknął. Weź się w garść. Wyjdź i przemów do serc wszystkich swoich sług, bo przysięgam na Pana, jeśli nie wyjdziesz do rana, nie pozostanie przy tobie nikt. No i Dawid wziął się w garść, wyszedł do ludzi i w ten sposób wrócił na tron. Z dystansu, z pozycji obserwatora, tak jak my dzisiaj, to zachowanie Dawida wydaje się głupie, kompletnie niezrozumiałe. Ale prawda jest taka, i to jest to chyba uniwersalna prawda, że w nienormalnej sytuacji ludzie zachowują się nienormalnie i to jest normalne. Jeszcze jedna rzecz. W kontekście reakcji na trudne okoliczności warto sobie uświadomić, że zwykle próbujemy kontrolować sytuację wokół nas, a tak naprawdę niczego nie kontrolujemy. To sytuacja kontroluje nas. Nieustanna próba kontrolowania wszystkiego i wszystkich drenuje nas, wyniszcza nas, pozbawia nas wolności, spontaniczności i radości życia. I taki jest efekt. Kiedy czytałem tę historię z Dawidem, wybrzmiało mi to właśnie weź się w garść. Sam nieraz słyszałem pod własnym adresem, jak ktoś mi mówił, weź się w garść. I ja też mówiłem do ludzi kilka razy w życiu, kiedy byli w trudnej sytuacji, weź się w garść. Dzisiaj wiem, że to nie działa. To nie działa. Czasem ludzie mówią do kogoś w depresji, weź się w garść. To tak jakby powiedzieć komuś ze złamaną nogą, weź ty biegaj wokół stadionu. I się dziwimy, że on tego nie robi. Dotarło do mnie, że nie to uratowało Dawida. Nie to, że on się wziął w garść, ale to, że Joab, ten, który zainterweniował, był lojalny wobec Dawida w chwili chyba największej jego słabości i bezradności. To nie weź się w garść, ale Joab, dowódca wojsk, przyjaciel Dawida, jego obecność i jego interwencja, ale też, uwaga, gotowość Dawida do przyjęcia tej interwencji, do przyjęcia pomocy. Uczymy się dzisiaj, jak reagować na trudne sytuacje. Dlatego pozwólcie, że zapytam bardzo osobiście. Czy masz przy boku lojalnego, oddanego przyjaciela, przyjaciółkę, popleczników, którzy staną przy tobie, kiedy powinie ci się noga?
Czy masz kogoś, kto stanie po twojej stronie, komu pozwolisz interweniować, kiedy znajdziesz się w oku cyklonu? No i nie mniej ważne pytanie, czy naprawdę oczekujesz pomocy? Czy jesteś gotowy prosić o pomoc? Czy naprawdę decydujesz się na wysiłek, jaki jest związany z wyjściem z zamknięcia, z tej ciemnej doliny? Ile to razy słyszałem, Jezus jest moim najlepszym lekarzem, przyjacielem. To brzmiało wręcz jak wyznanie wiary, ale nie było nim. To nie było wyznanie wiary. To była wymówka, żeby nie iść do lekarza, żeby nic nie robić, żeby niczego nie zmieniać, żeby nie szukać tak naprawdę pomocy, żeby nie stracić korzyści, jakie należą się ofierze, jakie przysługują ofierze. Jestem ofiarą, należy mi się. Nie muszę nic zrobić, bo jestem ofiarą, mi się należy. Mamy w kościele poradnię. Nie jest idealna. Mamy mniej lub bardziej doświadczonych mężczyzn i kobiety. Nie są idealni. Mamy grupy małe, domowe, jak je nazwać. One też nie są idealne. Mamy spotkania dla mężczyzn i kobiet i te spotkania też nie są idealne. Korzystasz, kiedy potrzebujesz pomocy, czy się zamykasz w swoim bólu? Są też inne ośrodki pomocy, lekarze, doradcy. Korzystasz? Twoje życie jest cenne i warte zachodu. Twoje życie ma znaczenie dla ludzi, z których istnienia może sobie nawet nie zdajesz sprawy. Po ostatnim powrocie do Warszawy kilka lat temu na Facebooku jakaś kobieta napisała do mnie i do mojej żony: wróciliście, obserwuję was od 10 lat. No, w jednym momencie poczułem, jakby ktoś mnie śledził. Przypomniałem sobie wszystkie moje grzechy ostatnich lat, błędy i zaniedbania, z których nie jestem dumny. A ona zakończyła: i dziękuję Bogu za was. Anonimowa kobieta, dla której moje życie, dla której nasze życie z jakiegoś powodu stało się ważne. Twoje i moje życie jest cenne i ważne. Nie tylko dla Boga, ale też dla ludzi. Nasza reakcja, sposób reakcji na trudne sytuacje może mieć wpływ nie tylko na nasze życie.
Sposób, w jaki reagujemy, może mieć wpływ na ludzi, bo jesteśmy jak miasto na górze. I nie musi to być powodem do nerwicy. O, obserwują mnie. Mogę być sobą. Nie muszę udawać lepszego ani gorszego niż jestem w rzeczywistości. Mogę żyć swoim życiem najlepiej, jak potrafię i to wszystko. Dawid już tyle przeżył. Wydawałoby się, że już nic go nie zaskoczy. Powinien wiedzieć, jak reagować, a jednak ta sprawa z synem kompletnie go zaskoczyła. To dotyczy także nas. Trudne sytuacje są wpisane w nasze życie. Stąd po pierwsze, nie reagować natychmiast. Weź głęboki wdech, najlepiej 10 od razu i nie jest to bynajmniej żart. Zastanów się, co się dzieje. Oceń, na ile potrafisz, co się dzieje w tobie i wokół ciebie. I to jest pierwszy krok. Kiedy podpytywałem ludzi, jaka jest właściwa reakcja chrześcijanina na trudne okoliczności, jeden z bardziej doświadczonych braci, Max, stwierdził: powiedz ludziom nie panikować. To będzie najlepsze świadectwo chrześcijańskiej wiary. Ja się spodziewałem, że Max powie: więcej się modlić, więcej czytać Biblię, więcej pościć. Ja wiem, że on to wszystko robi. A on powiedział tylko: nie panikować, bo jeśli panikujesz, to modlitwa, czytanie Biblii i posty też nie pomogą. Rób to wszystko i nie panikuj. To cię uratuje i będzie też jednocześnie dobrym świadectwem wiary. Twoja reakcja będzie oznaczać, że twój Pan, że Jezus jest większy od największych twoich trudności. Nie mamy wpływu na trudne zdarzenia, ale mamy wpływ na sposób, w jaki reagujemy na te zdarzenia. Po pierwsze, nie reagować natychmiast i nie panikować, to już wiemy. Po drugie, przygotuj się na próby, na ile to jest możliwe. Niedawno uczestniczyłem w szkoleniu dla wolontariuszy, którzy jeżdżą z pomocą humanitarną na Ukrainę. Ludzie mieli przyjść tak wyposażeni, jak jeżdżą właśnie w tych konwojach na Ukrainę. Jedni przyszli w sandałach, inni w krótkich spodenkach, jeszcze inni w sandałkach i w spodenkach.
Nikt nie umiał założyć sobie opaski uciskowej. Okazało się, że większość ignorowała fakt albo nie doceniała faktu, że w Ukrainie toczy się wojna. Szkolenie prowadził komandos. Przedstawiał różne możliwe scenariusze, jakie mogą się zdarzyć w kraju, gdzie toczy się wojna. Pierwsza zasada: nigdy w pojedynkę. Nigdy w pojedynkę. Zawsze razem, zaznaczył. Gdzieś to już słyszałem. Lepiej dwóm niż jednemu, bo łatwiej im w trudzie. Jeśli jeden upadnie, drugi go podniesie. Gdzieś to już czytaliśmy. Komandos podpowiedział też, jak się ubrać, jak przygotować prowiant, jak wyposażyć apteczkę, jak się zachować w momencie ostrzału, gdzie i jak się ukryć, no i jak przetrwać tortury i niewolę. Druga część szkolenia dotyczyła tego, jak sobie radzić ze stresem. Normalne jest przecież to, że w trudnych okolicznościach pojawia się stres i ten stres może nas nawet sparaliżować. Wszystko to było bardzo praktyczne, łącznie z tym, jak założyć sobie samemu opaskę uciskową, żeby się nie wykrwawić. To była praktyczna wiedza, która praktycznie powinna pomóc przeżyć i wrócić do domu. Przeżyć, by wrócić do domu. W duchowym wymiarze jest przecież identycznie. Właśnie dlatego przywdziejcie pełną zbroję Bożą. Musicie wiedzieć, jak stawić opór w krytycznej chwili i jak wyjść z potyczek zwycięsko. Tak do Efezjan pisał Paweł apostoł. Jeśli chcesz wyjść z potyczek zwycięsko, jeśli chcesz wrócić do domu, przygotuj się na trudne okoliczności. Życie może cię poranić, ale pamiętaj, masz misję i masz wrócić do domu, choćby na jednej nodze, ale ktoś na ciebie czeka. Twoja reakcja na trudne okoliczności jest istotna nie tylko na twoje osobiste dobro. Jeśli chcesz być gwiazdą polarną dla pogubionych ludzi, co ja mówię, jeśli chcesz. Paweł, kiedy pisał do Filipian, to stwierdził, świecicie jak gwiazdy. Świecicie, to znaczy, że to się dzieje. Idziecie, świecicie. Kto był nad morzem i nocą obserwował rozgwieżdżone niebo, ten wie, jaki to jest piękny, zapierający dech w piersiach widok. Miliardy gwiazd, a każda inna, nie ma identycznej, każda inaczej świeci, a razem dają taki efekt.
Pozwólcie, że na koniec przeczytam jeszcze raz ten tekst Pawła z listu do Filipian. Jestem przekonany, że już nie zabrzmi jak oskarżenie, ale będzie zachętą. Dlatego, moi ukochani, jako zawsze posłuszni, nie tylko gdy jestem z wami, lecz tym bardziej, gdy mnie nie ma, czyńcie użytek ze swego zbawienia w poczuciu czci i odpowiedzialności wobec Pana. Bóg to bowiem jest sprawcą waszych pragnień i działań płynących z dobrej woli. Czyńcie wszystko bez narzekania i powątpiewania. Tak byście jako dzieci Boga byli bez zarzutu, nienaganni i szczerzy pośród tego zepsutego, wynaturzonego pokolenia. Na jego tle świecicie jak gwiazdy na niebie. Trzymajcie się przy tym słowa życia, abym mógł się czymś szczycić w dniu przyjścia Chrystusa, żebym miał dowód, że nie na próżno biegałem i na darmo się trudziłem. A jeśli nawet mam być złożony w ofierze i przez to wzmocnić waszą wiarę, cieszę się i podzielam radość was wszystkich. Podobnie wy, cieszcie się i dzielcie radość ze mną. Miasto na górze. Świecicie jak gwiazdy. Idziecie. Jesteście wolni, by chcieć.